Cześć, tu Hulaj Zbyszek. Dzisiaj witam ze Szczecina, przepięknego miasta e, położonego e, stosunkowo blisko morza, ale nie nad samym morzem. Spotkałem się z Rafałem, który ma hulajnogę Kaabo Mantis G T. Co możesz o niej powiedzieć?
Witam, witam. No, hulajnoga została kupiona w maju w tym roku, jest to ta najnowsza wersja. Yy, Podobno jest poprawione wszystko, co tam można już było poprawić, czyli tam sztyca jest poprawiona, rozwiązanie śruby, zacisk jest potrójny. Yy, Jest to wersja Mini Motors, więc ma ten inny, inny, yy, inną manetkę. Dołożyłem dodatkowo do niej jeszcze czytnik linii papilarnych zamiast ten kluczyka. No i co? Hulajnoga ma przejechane około tysiąc trzysta kilometrów, póki co się nie zepsuło nic jeszcze w niej. E, opony oryginalne wymieniłem na inne, bo te oryginalne niestety podczas, jak to się mówi, palenia butów zostały zużyte. E, hulajnoga ma akumulator Samsunga dwadzieścia cztery i pół amperogodziny. Przy mojej wadze, czyli tak siedemdziesiąt kilo jak ważę, to robię, udało mi się z nią, nią zrobić w ładną pogodę sześćdziesiąt trzy kilometry i coś tam jeszcze było, coś tam jechała, nie?
To bardzo ładny wynik.
Także no wynik, no znaczy mi się wydaje, że ten wynik jest tylko spowodowany chyba tą wagą moją. Bo gdybym ważył ze stówkę, to pewnie by tyle nie zrobiła, nie? Teraz tak, prędkość maksymalna jej to jest, no ja jechałem nią według licznika, to było chyba sześćdziesiąt siedem pokazywało i to było na oryginalnych oponach. Po zmianie na te opony, e, które no, mają więcej gumy, tak jakby według mnie, no to ta prędkość maksymalna spadła tak do sześćdziesięciu dwóch, czyli, czyli coś tam, no coś tam zgubiło, nie?
No tak.
No, yy, co tu można powiedzieć? No, regulowałem ją sobie pod własną wagę, bo jak ją kupiłem, ona była dosyć twarda. Także tam trochę się bawiłem tą, tą sprężyną, tam nie za bardzo jest jakaś opcja regulacji, no ale minimalnie zrobiłem ją bardziej miększą, nie?
Bo to jest bardzo istotne, szczególnie jak już mamy swoje lata, żeby dbać o swoje stawy.
No stawy, kręgosłupy, tak.
Tak, bo tak, tak, bo później po dłuższej drodze e, czuje się to, e, czuje się to w kościach.
Lędźwiowe. <laughs> Tak, czuję się, no. Tak, dokładnie. Ja zresztą nawet jak ja tak, jak byłem właśnie na niej ostatnio, robiłem te sześćdziesiąt parę kilometrów, to już no, nawet byłem zmęczony tym samym staniem, nie? Bo to jednak no trochę męczy stanie po prostu samo na niej, nie? No co, no zostały tam, no, tak jak widać tutaj zostało dużo elementów ten dodanych, czyli tak crashpady dodałem tej firmy znanej i lubianej Spirit Beast. Potem zostały wymienione tarcze hamulcowe też ze sto czterdzieści na sto sześćdziesiąt. No i te takie designerskie jakieś tam rzeczy typu jakieś tam kolorowe gadżety.
Ale po wymianie tarcz e, chyba skuteczność hamulców wzrosła, czy nie?
No właśnie, ja bym powiedział tak, że ciężko mi to ocenić. Według mnie chyba raczej nie. Znaczy nie odczuwam tego, nie? Na pewno co, mi, coś, co, co wzrosło, to, to wygląd na plus. Bo tarcze są, to są założone te tarcze tak zwane pływające.
No i one no, trochę lepiej ten, ten wyglądają, ale mówię, czy zauważyłem, żeby hamowała lepiej? Nie odnotowałem takiego czegoś. No.
No cóż, warto dbać o swoje hulajnogi, przerabiać je, dopasowywać do siebie, bo pamiętajmy, że ten sprzęt ma nam służyć jak najdłużej i być też bezpieczny.
Zgadza się, no.
Dziękujemy.
Polecam tą hulajnogę, oczywiście no ona dosyć, yy, znaczy pieniądze za nią są trochę dla mnie nieadekwatne do niej, że tak powiem, no trochę za droga jest, nie?
A ile kosztuje na dzień dzisiejszy?
Znaczy no ona kosztuje na dzień dzisiejszy w wersji takiej jakby podstawowej ze sklepu, czyli gołej, około dziewięć tysięcy, nie?
Aha.
Według mnie to jest, to jest ten za drogo, jakby tak kosztowała z sześć siedem, to wtedy by ta cena była bardziej adekwatna do tego, nie? Ale no płaci się też za markę, nie? No bo jednak te, te kaabo, no to coś tam jest takie no bardziej rozreklamowane, troszeczkę lepsza firma mi się wydaje niż te jakieś tam inne. <laughs> Nie będę tutaj wymieniał.
Choć większość hulajnog i tak jest robionych w Chinach, niezależnie od marki.
Tak, to jest, no jest robione w Chinach, no tylko że mówię, jest Chińczyk i Chińczyk, nie?
No tak, no tak.
Są dwa rodzaje Chińczyków, nie?
No to dziękujemy Ci ślicznie za prezentację.
Cześć, dziękuję.
Hulajnoga naprawdę pięknie wygląda. Teraz ją troszeczkę ogramy, jak jeździ. No i cóż mogę powiedzieć, jak film się podobał, lajkujcie, jeżeli nie, no to łapka w dół. Pozdrawiam, Hulaj Zbyszek.
Dzięki bardzo, do usłyszenia.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. See you again. See you again.